Cześć, witam wszystkich i dla większego kontekstu moich y, filmów zapraszam także na TikTok o, tym o, o tej samej nazwie i sprawdzenia moich wcześniejszych przeczuć i wizji dotyczących naszego świata. Przewidziałem wiele katastrof e, lotniczych. Kilka mm, tygodni przed tym, jak e, się to stało. Mm, uderzenie w pociągi osobowe. Wymieniłem, że będzie to pociąg osobowy, że tutaj będzie katastrofa pociągu, tutaj katastrofa pociągu. I takowe miały miejsce i jest to na kanale TikTok. Zapraszam tam dla większego zrozumienia moich przeczuć. Przewidziałem, że szczyt w Budapeszcie się nie odbędzie. Przewidziałem, że pierwszym razem, gdy Zełenski pojechał do Stanów Zjednoczonych, że nie podpisze umowy surowcowej i że będzie drugi raz. Przewidziałem to, że będzie atak y, Izraela i przy pomocy Stanów Zjednoczonych na Iran, który się odbył. I takowy będzie powtórzony. Będzie jeszcze większe uderzenie na Iran. Będzie to moim zdaniem bomba zapalająca, która będzie powodować duży pożar w Iranie, co spowoduje bardzo duże napięcia na Bliskim Wschodzie i większość krajów stanie przeciwko Stanom Zjednoczonym. Zrobi to też Turcja, która jest w NATO. Będzie rozpad NATO, nie wszystkich krajów, ale będzie duży rozpad. Niemcy i Francja też nie, nie staną po stronie Stanów Zjednoczonych, ale też nie staną po drugiej stronie. Wykiwają po prostu Stany Zjednoczone. I ktoś zarzuca mi, że to <clears throat> nie jest um, przewidzenie danego wydarzenia, tylko badanie y, geopolityki kraju. No to czyli uważacie, że ktoś gdzieś już powiedział o tym, że Francja i Stany i Francja i Niemcy nie staną po stronie Stanów Zjednoczonych? Czy ktoś powiedział, że Turcja jako państwo NATO, druga armia NATO, stanie przeciwko Stanom Zjednoczonym? Kto to przewidział? Pokażcie mi choć jedną osobę, która o tym powiedziała. A tak się stanie.
Powiedzcie mi, kto przewidział, że Ukraina zostanie zostawiona przez Unię Europejską i Stany Zjednoczone? Mało tego, akurat poblokowali moje wcześniejsze TikToki, ale mam kilku świadków, którym, w których mówiłem, że będzie atak Ukrai- Rosji na Ukrainę. Powiedziałem, że będzie to dwudziestego drugiego lutego. Pomyliłem się o, o dwa dni. Moim zdaniem to było dwudziestego drugiego lutego, ale mniejsza z tym. Przewidziałem uderzenie na Iran, powiedziałem o sześciu obiektach, o sześciu rakietach lub sześciu samolotach. Przewidziałem to. Powiedziałem nawet, której to będzie nocy, gdy e, był duży atak na Kijów. Ostrzegałem ludność e, ukraińską, aby nie, żeby te alarmy brała na poważnie, bo będą uderzenia bardzo duże. Przewidziałem duży atak e, Rosji na Ukrainę, pomyliłem się o jeden dzień. I przewidziałem bardzo dużo rzeczy, których możecie sprawdzić. Wchodzicie na mój TikTok, sprawdzić to zgodnie z kontekstem, czy tak było, czy nie. Nie musicie mi wierzyć na słowo, możecie to sprawdzić. Powiedziałem o tym, że będzie pożar budynków wieżowca w Dubaju. Powiedziałem, że się przewrócił, on się nie przewrócił, ale powiedziałem to tydzień wcześniej i w Dubaju zapłonął wtedy wieżowiec. Powiedziałem, że to będzie duży oszklony budynek. Przewidziałem wybuch e, przy budynku Trumpa. Powiedziałem, że będzie to e, wybuch przy szklanym budynku, gdzie jest dużo ludzi albo przyjeżdża tam dużo ludzi. Więc hotel, budynek Trumpa, hotel Trump i wybuch Tesli. Tam był ładunek w tej Tesli. Przewidziałem zamieszki w Stanach Zjednoczonych. I takie zamieszki w Europie będą ogromne. Wy sobie nie zdajecie sprawy, jak ogromne będą protesty w Niemczech, Francji, Wielkiej Brytanii, że Holandia będzie pod wodą, że większość krajów przy, yy, przy kontakcie z wodą, czyli yy, przy, z linią brzegową, będą zalane. Będzie to dużo. Yy, Francja, Włochy, yy, Niemcy, Polska częściowo. Wydaje mi się, że bardzo, że niedużo. Będzie tak, o, jak od Kaliningradu, to nie, że prosto będzie zalane, tylko tak o, czyli tutaj, tutaj mamy Niemcy z tej strony, tak? Tu mamy Niemcy, tu mamy e, Kaliningrad, to będzie pod takim kątem, a najniższy punkt woda dojdzie do Poznania. E, Ale to nie będzie teraz już. Najpierw będą zamieszki, u nas będzie wojna domowa, kilka bomb spadnie. Wymieniłem, jakie to będą e, miasta. Przewidziałem nawet pożary, które e, były podpaleniami oczywiście zapewne. E, wymieniłem trzy regiony, w których to dojdzie. Powiedziałem, jakie to będą mniej więcej budynki, że to będą budynki fabryk, e, jakiegoś przedsiębiorstwa i tak dalej, że będzie to pod Wrocławiem, było to w, w, pod Miliczem chyba, no kilka kilometrów od Wrocławia. Powiedziałem, że będzie to pod Warszawą i pod Warszawą był taki pożar. I powiedziałem, że będzie pod Poznaniem i też trafiłem co do, co do miejsca. Mm. Kilka razy się pomyliłem. Tutaj nie jest tak, że jestem zero-jedynkowym e, jasnowidzem i ktoś mówi, że jasnowidzem. Ja nawet nie, nie nazywam się jasnowidzem. Bardziej wydaje mi się, że mam tylko przeczucia co do tego. To tak działa bardziej, jakbym, jakby mi się coś przypomniało. Tak jakbym się was zapytał, co robiliście w Sylwestra? I wy pomyślicie, i, i tak jakbyście mieli to przed oczami, ale faktycznie tego nie macie, nie? I no, przewidziałem bardzo dużo tych rzeczy i to nie jest tak, że zmieniam zdanie co pięć minut. Powiedziałem, że zima będzie w tym roku dość mroźna, prawdopodobnie będzie powódź w zimę, gdzie przyjdzie woda i zamarznie, co spowoduje rozwalanie budynków. I ten teren, gdzie będzie zalany, prawdopodobnie pójdzie pod stronę niemiecką. Razem z Pomorzem to będą Niemcy. Część dostanie, tak jak Kaliningrad, czyli ten przesmyk suwalski, dostanie Rosja, a część na dole dostanie Ukraina. Na ziemiach ukraińsko-polskich powstanie nowe państwo i zgadnijcie jakie, mam na myśli państwo. Uważam, że Izrael będzie uciekał ze swojego kraju. Może się bardzo zdziwić, a Stany, Stany Zjednoczone będą bardzo marniały. Będą upadać, ale nie upadną do końca. Będą tracić swoją, swoją godność, swoją, e, mm, swój taki ten syn, synonim policjanta światowego. Będzie duża bieda.